Dzień dobry, z tej strony Sebastian, witam serdecznie na kanale Blue Moon Vlog. Eee, mamy piękny deszczowy piątek, jest osiemnastego kwietnia, Anno Domini dwa tysiące dwudziesty czwarty. Jadę na zlot K C M, czyli Klubu Chińskich Motocykli, grillowanie w Folwarku Zrębice. To jest koło Olsztyna, ale nie tego Olsztyna, tylko powiem koło Olsztyna, koło Częstochowy, tak? Miejscowość Zrębice, spotykamy się tam wszyscy, będzie, mam nadzieję, bardzo fajnie, chociaż niektórzy już ze względu na aurę, która jest w tej chwili no niekorzystna, bo ciągle pada deszcz. Jak wyjeżdżałem od siebie z, z domu, no to nawet padał śnieg. Dlatego też no, ubrałem ortalionki. No i niestety, ale tak trzeba będzie jechać. Do pokonania jakieś dwieście dwadzieścia kilometrów, więc niedużo. Natomiast, no cóż, jak się chce dojechać, to trzeba po prostu jechać, nieważne jaka pogoda. A zlot jest motocyklowy, w związku z tym wziąłem maszynę i zaraz e, ruszam. W tej chwili siedzę sobie na mopie, mm, takim przy węźle e, Łozina. Mm, do Oleśnicy mam z piętnaście kilometrów. No i dalej w drogę lecę. Mm, co jeszcze chciałem Wam powiedzieć? Traktuję to jako test, test, mm, ponieważ zapakowałem się w e, torbę, która umożliwi mi podróż też do Włoch. W związku z tym zrobiłem sobie taki setup, czyli takie po prostu ustawienie tego motocykla tak, jak to ma wyglądać. Później na przebitkach pokażę Wam, jak on wygląda, jak to, jak to, jak to, jak się po prostu spakowałem. No i cóż, z takich technicznych tematów to jest jedna tylko torba Givi o pojemności aż osiemdziesiąt litrów. W związku z tym, no i tankbag, którego widzieliście na poprzednich materiałach. W związku z tym to jest praktycznie ustawienie takie, które będzie towarzyszyło mi do, na wyjazd do Włoch. Muszę się w to po prostu spakować i tyle. Sprawdzam, czy też będę sprawdzał E, motocykl pod kątem właśnie tego ustawienia na zasadzie, czy po prostu czy nim buja, czy nim rzuca, jakiej prędkości można osiągać na drogach szybkiego ruchu, czy to jest bezpieczne, czy nie. Więc coś takiego w tej chwili zamierzam sprawdzić, natomiast podsumowanie oczywiście będzie na samym końcu. Czy to się udało, czy nie, czy po prostu jestem z tego zadowolony. I to tyle. Zapraszam do obejrzenia tej relacji po tym przydługim wstępie. Do zobaczenia wkrótce. Zatrzymałem się za Częstochową. Już jestem w Olsztynie. Trafiłem na stację, która jest nieczynna, więc krótki postój. Myślałem, że coś, jakąś kawę sobie, że tak powiem, strzelę, ale niestety stacja jest nieczynna, więc krótki postój i zostało mi dziesięć minut drogi do miejsca docelowego, także jest w porządku.
Drogi samochodem, to lusterko stłukł się, żebra połamał, nie jeździ do tej pory. I on tu się wybiera dopiero do Jerzyka, tak wiesz.
Cius.
Robisz, robisz zdjęcie?
Nie, wideo kręcę na tego, na swojego, na swój kanał, że, że żeśmy byli na tym, na K C M-ie wszyscy.
Ty patrzę, taki brzuch sterczy, to, to, to moja ręka, kurwa.
No i e, no co, kwiecień, tak?
Herbatę piję, nie wódkę.
A tu, a tu, a tu czapka zimowa.
Tak, kwiecień.
Andrzej mówi, że jestem jak niemiecki turysta, ja nie wiem. Czy to, czy to, czy to prawda, czy nie?
Hallawald! Hallawald!
Jak założysz majtki skórzane, to będziemy wiedzieli, że to jest z Bawarii.
<laughs>
Sebastian, was ist das?
Ich weiß nicht.
Achtung!
Ja!
No to zadymy lecą?
Widać było, że też tak.
Na razie. Na razie.
Twardy trzeba być.
Twardy. Kurwa, trzeba być twardy.